Dobry wieczór z trasy, z powiedzmy sobie podróży, więc przesiadkowo pomiędzy jednym miejscem docelowym a drugim. Macham do Was na dzisiejszym niespodziewanym niecodzienniku, który będzie raczej krótko i treściwie. Parę rzeczy co dotyczących aktualnych spraw, a przede wszystkim kilka refleksji, które się urodziły w trakcie tej podróży, którą teraz odbywam i zwłaszcza w miejscu, w którym się teraz znajduję, które jest po części związane z moimi korzeniami jako, jako miejscem urodzenia, a z drugiej strony w pewnym sensie mentalnie jest to dla mnie już bardzo egzotyczny obszar, bardzo egzotyczne miejsce, więc traktuję go jako pewnego stopniu meta miejsce, dzięki któremu potrafię paradoksalnie uzyskać większy dystans do niektórych zjawisk i móc o nich mówić z jeszcze innego punktu widzenia. Zwróciłem uwagę na pewnego rodzaju mechanizmy, zwłaszcza w sytuacji, w których ja, będąc pełnoetatowym rodzicem, kiedy się trochę jakby wyzumowuję, oddalam od tej roli podczas wyjazdów, że jest dosyć mocna różnica pomiędzy osobą, która wchodzi w rolę opieki nad, nad dzieckiem z racji profesji, którą wykonuje i bardzo stara się, żeby to było wykonane, jak również w sytuacji, w której jest rodzicem i chce być na tyle niezastąpionym i tak bardzo chce to wykonać perfekcyjnie, że jest bardziej opiekunem, bardziej babysitterem niż rodzicem. A dzieje się to w takim aspekcie, że tego rodzaju aktywność w stosunku do dziecka jest bardzo silnie zagospodarowująca ten czas, uwagę. Opiekun stara się, zwłaszcza ambitny, bardzo mocno, intensywnie dbać o to, żeby czas, którym on spędza z dzieckiem, był wypełniony jego osobą, jego aktywnościami, jego działaniami, tym, co on ma zaoferowania, tym, co ze sobą przynosi. Natomiast rodzic, który jest jednostką, ja mówię tutaj, abstrahuję od tak zwanych sytuacji traumatycznych, gdzie i, i ten opiekun, i ten rodzic może się trafić z piekła rodem, więc nie rozmawiamy tu o tym, mówimy o tak zwanym zdrowym wariancie. Rodzic, który darzy dziecko miłością i bardzo pragnie dla niego rozwojowych sytuacji, uzyskuje tak zwane ergonomiczne zmęczenie poprzez fakt, że jest tym cały czas bez przerwy Rozwija również bardzo silnie, zwłaszcza jeżeli jest doświadczony, pewnego rodzaju poczucie, że bardziej działa nie sama jego ciągła uwaga i skupianie się na tym, co dziecko robi, towarzyszenie mu, podstawianie mu wszystkich rzeczy, stymulowanie, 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 czy zagospodarowywanie czasu i tak dalej, tylko raczej obecność. Obecność, która jest w pobliżu, podzielność uwagi polegająca na tym, że kiedy ja zmywam, gotuję, robię rzeczy, które nie wymagają mojej totalnej uwagi, czyli nie, jest, nie są pracą zawodową, a czasami również są pracą zawodową, tak jak u mnie na przykład, to jakimś dziesiątym uchem, piątym, trzecim uchem jestem cały czas obecny, reaguję. Wszystko, z czym dziecko przychodzi, jest natychmiast odbierane, jest to w takim właśnie maksymalnym stopniu brane pod uwagę, wchodzi, wchodzę w interakcję. To, co się z dzieckiem dzieje, to, z czym ono przychodzi, jest natychmiast brane jako proces, natomiast nie jestem natrętnie cały czas obecny w jego życiu i dziecko uzyskuje te duże momenty, w których jest pozostawione swojej inwencji, swojej samotności, temu, co, co robi, wiedząc jednocześnie, że ja nie jestem nieobecny umysłowo, ani tym bardziej nieobecny fizycznie, tylko jako rodzic jestem pewną stałą, pewnego rodzaju żywą obecnością, która jakby co zawsze zareaguje. Czasami jest bliżej, na przykład kiedy gram w jakąś grę, albo bawię się w coś, albo, albo tarmoszę się, prawda, i, i tarzam się po dywanie z dzieciakiem, ale w innej sytuacji, w większości przypadków, kiedy ja na przykład drzemię, odpoczywam, kiedy gapię się w telefon przy kawie, kiedy robię śniadanie, kiedy gotuję, kiedy sprzątam, kiedy oporządzam gospodarstwo i wynoszę kuwetę dla kota lub też sprzątam u psów, w tej samym momencie, w takim trochę dzikim formacie towarzyszy mi również dzieciak, który mnie obserwuje, ale który również robi swoje rzeczy, który bada swój świat, który stwarza swoją rzeczywistość alternatywną, świat równoległy, który jest trochę kopiujący, mapujący wobec tego, co ja robię, a trochę bardzo własny, trochę badający, czym on się chce sam zajmować. Kiedy ma deficyt uwagi, to się nią upomina. Kiedy ja czuję, że potrzebuję większej bliskości, też się o to upominam u dziecka. Natomiast nie ma w tym takiego właśnie nastawienia babysitterskiego, którym ambicja zawodowa i chęć bycia potrzebnym, no i sens spełniania tej roli, jaką jest opieka, każe mi, co prawda oczywiście, jak najbardziej z dużą satysfakcją strony dzieciaka cały czas go angażować, bez przerwy go stymulować, ciągle być w jego pobliżu i ciągle powodować, że wszystko, co on robi, ma jakiś związek z moją wychowawczą, obecną, zabawową, rozrywkową działalnością, obecnością. Natomiast sytuacja na dłuższą metę jest to w równym stopniu wykańczające dla rodzica i tak naprawdę nie do końca dobre dla dziecka. Między innymi dlatego opiekun, jaki jest, pełnia pewną rolę przez kilka godzin w ciągu doby, natomiast rodzic takim opiekunem raczej Jeżeli jest, wytwarza to pewnego rodzaju zależność i czasami dosyć uciążliwe wzorce, które mogą się skończyć ograniczeniem samodzielności. Zwłaszcza jeżeli dziecko się przystosuje do tego rodzaju funkcjonowania i będzie cały czas tej uwagi wołać. To nie jest tak naprawdę wykład na temat wychowywania dzieci, ponieważ ja w tej kwestii nie jestem w żadnym stopniu wybitnym przykładem. Jestem przeciętny, normalny, nie wiem, na swój sposób unikalny. Natomiast miałem, mam te doświadczenia w bardzo dużym rozstrzale wiekowym pomiędzy moimi dziećmi, natomiast nie chodzi tutaj o to. W istocie tak naprawdę chodzi o stosunek do własnego ciała. To, co reprezentuje dziecko w tym układzie, jest moim ciałem, jest moim umysłem somatycznym, jest moim umysłem nieświadomym, jest moim zespołem odruchów, nawyków oraz moją inteligencją somatyczną, moim, yy, moim obszarem nieświadomym, a więc tym życiowo yy, inteligentniejszym, bardziej sprawczym. Natomiast moja uważność, nastawienie, czy też jako babysittera, czy też jako rodzica, jest tym, co moja świadomość robi. W sytuacji, kiedy moja świadomość jest jak babysitter, to jest ten stan przewagi świadomości, tak zwanego, nie wiem, przeładowania świadomością, przemedytowania, prze... Nie, to nie jest stan tylko przeintelektualizowania i przemetodyzowania, to jest również stan przeświadomościowania, w którym moja uważność jest zbyt intensywna, wręcz paraliżująca. Co dla mojego rozwoju i paradoksalnie zawęża mi to parę opcji i mogę się wtedy zdziwić, że przy całej mojej kolosalnej wiedzy i bardzo dużej wnikliwości, zdolności skupienia uwagi, w tym samym momencie jest dosyć słabo, jeśli chodzi o życiowość tej wiedzy. Życiowość, czyli w momencie, kiedy jest, jestem niesamowicie skupiony, niesamowicie otwarty i wspaniale funkcjonujący w momencie, kiedy ten trening jest robiony w tak zwanych laboratoryjnych warunkach, w odosobnieniach, ćwiczeniach, treningach, ale w momencie, kiedy wychodzę do świata, mam duży problem, żeby odpuścić, żeby ten opiekun we mnie, babysitter, odpuścił ambicje i stwierdził, że dzieciak powinien jednak mimo wszystko funkcjonować również trochę się samemu guzów ponabijać, trochę samemu powynajdywać, czyli zrobić coś, co by, czego by mi nie zawdzięczał. Czyli nie stać nad nim i nie monitorować, czy wszystko to, co ten dzieciak robi, jest wynikiem tego, co zawdzięcza mojej edukacyjnej działalności. Natomiast w sytuacji, gdy jestem tym rodzicem uważnym, konsekwentnym, ale jedno, odpowiedzialnym, ale jednocześnie nadmiernie przepracowanym i wielofunkcjonalnym i zajętym wieloma rzeczami jako, jako świadomość, to ja wobec mojego ciała w ten sposób nastawiony daję temu ciału więcej szans na przejawienie inicjatywy. Z jednej strony jako świadomość opiekuję się jego rozwojem, staram się wychodzić temu naprzeciw, a z drugiej strony uznaję kolosalną mądrość tej niesamowitej istoty, jaką sam jestem.
I dzięki temu dopiero wtedy y, uczę się tego języka i dzięki temu rzeczywiście zaczynam to dziecko, czyli moje ciało, potężne, niesamowite, mądre ciało, zaczynam je dopiero wtedy rzeczywiście rozumieć. Yy, przy czym pozycja tak zwanego ambitnego babysittera nie jest zła, ona po prostu w pewnym momencie, kiedy zaczyna przedawkowywać, system zaczyna się buntować, moje ciało zaczyna odmawiać posłuszeństwa, moja inteligencja nieświadoma zaczyna odmawiać posłuszeństwa i słusznie. Jeżeli będę na upór w to szedł, zaczynam wtedy wdrażać wzorce przemocowe wobec siebie. W sytuacji, w której natomiast ustąpię, bo rozpoznam to, dzieje się coś pozytywnego, czyli zaczynam się uczyć od dziecka, którym de facto tutaj jest część mądrzejsza niż ja. Co to znaczy być wybitnym właśnie? To jest też ta najważniejsza rzecz, ponieważ jest na ten temat wiele pomysłów. Ja odżeglowuję w tym, w tej zabawie słownej, którą za chwilę, w której w tej chwili robię, od stereotypowego rozumienia wybitności, jaka jest perfekcjonistycznie pielęgnowana. Wybitny, czysto językowo, to jest ktoś, kto się bardzo odróżnia. A odróżnia się bardzo często ten, kto jest bardzo sobą. Można by powiedzieć, że oczywiście na upartego każdy jest sobą, można by powiedzieć, że niektórzy tak są sobą, że wolę na to nie patrzeć. I oczywiście to już jest kwestia gustu, natomiast tu nazywamy bycie sobą raczej pewnego rodzaju konsekwentnym słuchaniem własnej wewnętrznej inteligencji, niezależnie od tego, jakie mamy świadome I Q, niezależnie od tego, jakie mamy wykształcenie, niezależnie od tego, z jakiego pochodzimy kulturowego kręgu i, i skąd braliśmy nasze doświadczenia. W sytuacji, w której ja jestem nasłuchujący, w której jestem nieambitnym opiekunem, a słuchającym rodzicem wobec siebie swojej własnej nieświadomości, moja wybitność, czyli naturalna inteligencja, naturalna yy, niepowtarzalność ma szansę zaistnieć. I to widać wyraźnie w sytuacjach, w których mamy do czynienia z niesamowicie pięknymi naturszczykami, pięknymi w rozumieniu totalnym, a nie fizycznym, li tylko, yy, którzy yy, stają się atrakcyjni i dla, dla tłumu bardzo mocno rozwiniętych pod wieloma względami ludzi, którzy nie rozumieją, dlaczego tak bardzo się nimi fascynują, a fascynują się ich niepowtarzalnością, a niepowtarzalni są dlatego, że mieli szansę siebie słuchać. Jeżeli mogą później połączyć to z świadomym wykształceniem, z korzystaniem z pewnych dóbr, spuścizny kulturowej, tła etnicznego, tego wszystkiego, w czym są, to zaczyna uzyskiwać również walor, którym można się dzielić i wtedy nazywa się to edukacją, nowatorską edukacją, która bierze pod uwagę człowieka, a nie, nie jest formą jakby to powiedzieć, świadomego gwałtu i, i, i kompresowania człowieka do wzorca uznanego za doskonały. To prowadzi nas do, <clears throat> do takich ciekawych następnych zjawisk, w jaki sposób można być wybitnym, w jaki sposób mogę być wybitnym w moim życiu. Nie takim wybitnym, który polega na tym, że jestem bardziej wybitny niż wszyscy, albo ja jestem wybitny, ponieważ wszyscy są niewybitni, tylko takim, jakim jestem, czyli bycie sobą, godzenie się z tym i korzystanie ze wszystkich profitów, z wszystkich zasobów, które ze sobą niesie fakt bycia wybitnym. I tu docieramy do tego najważniejszego znaczenia, które pozwala mi na przykład preferować nagrywanie materiałów na żywo, tak jak teraz, dzięki czemu ja kompletnie nieprzygotowany yy, mówię do Was teraz yy, bez zająknięcia na temat rzeczy, które są istotne, dlatego że są zakodowane w moich tkankach, dlatego że mówią do mnie z jeżonymi włosami na moich rękach. Nie, nie bez powodu na przykład preferuję materiał na żywo, yy, mówiony tak jak teraz, bez obróbki, z ryzykiem, że coś się przerwie, że, że ktoś wejdzie, że ktoś przeszkodzi, że, że to wszystko nie wygląda perfekcyjnie. W tym miejscu, w którym mnie to zostało, choćby w tej e, sypialni, w tym <clears throat> domu e, mojej mamy, której akurat nocuję przejazdem do mojego rodzimego miasteczka. E, nad materiałem, który bym na przykład wyreżyserował, skleił, oprawił muzycznie i wydał Wam dopiero w gotowej pigułce. Dlatego, że w ten sposób macie pewność, że mówię do Was absolutnie z moich flaków, że nic z tego, co teraz mówię, nie zostało wcześniej napisane i że nie czytam tekstu, który znajduje się, nie wiem, w jakiejkolwiek planszy za, za tym telefonem. W taki sposób działają wszystkie neuroświadome aktywności, które uprawiamy. Nie mówię już tylko o oceanie webinarów, które już od dwóch lat zaczęły dochodzić do dziewięćdziesięciu paru, jeśli chodzi o ilość. Nie mówię o warsztatach, które również się nagromadziły i które jeszcze będą i o nich za chwilę powiem. Mówię o czymś tak moim zdaniem niesamowitym, innowatorskim, o, o, czego dotychczas jeszcze w moich zajęciach nie było, a na pewno nie było tego jeszcze w takim połączeniu, w tym, yy, yy, w taki sposób, jak ja to mam zamiar zrobić. To znaczy, komunikacja transformująca to jest warsztat, który odbędzie się trzynastego czternastego listopada online. Mam już pierwszą grupę zebranych y, uczestników zarejestrowanych, którzy y, wysłali mi swoje zgłoszenia, od których przyjmuję już pierwsze wpłaty na certyfikację, którym jestem wdzięczny bardzo za te odpowiedzialne <laughs> zachowanie i pomoc. Y, Komunikacja transformująca. Ja zrobiłem pewnego rodzaju numer. Uczyniłem ten warsztat śmiesznie, nieludzko tanim. Te zajęcia nie są tanie. Ja mam uprawnienia pozwalające mi trzymać rynkową cenę, która w istocie powinna i będzie, będzie naprawdę adekwatna do wartości, którą ten, ta umiejętność, ta kompetencja neuroświadoma sobą reprezentuje.
Te, to jest ostatni raz, kiedy ja y, ustawiłem tego rodzaju aktywność i jest to dla mnie pewnego rodzaju gest w stronę z tych z Was, którzy chcą zostać ambasadorami tego rodzaju metody i pracy. Po raz pierwszy w całej historii tej metody, w historii mojej szkoły i w historii tych z Was, którzy pierwszy raz się z tą metodą kontaktują. Czyli ja nie robię tego po to, aby udostępnić coś na półce cenowej, która bardzo silnie zaniża tak naprawdę materialną wartość adekwatną, przeliczeniową tego rodzaju umiejętności, by wyjść naprzeciw Wam, bo ja dobrze wiem, że jesteście na tyle, znam Was i wiem, że jesteście jednostkami, które znają wartość pracy rozwojowej i byliby w stanie w to zainwestować. Robię ten gest w Waszą stronę, ponieważ yy, ci z Was, którzy zdecydują się na pierwszy rzut, na pierwszy warsztat, który ja zorganizuję w tym momencie, będą dla mnie yy, pewnego rodzaju forpocztą, która oczywiście każdy z Was zrobi to dla siebie i każdy z Was poniesie później tego rodzaju kompetencje w to, w co zechce i tak to zmiesza ze swoim życiem, jak zechce. Ale ja będę Was już traktował i będę miał dla Was propozycje, których nie będę miał później dla nikogo innego w zakresie form współpracy i yy, promowania tego rodzaju neuroświadomej kompetencji, jaką transformująca komunikacja jest. Yy, Choćby właśnie ze względu na to, że rozpoznaliście wartość tego nie ze względu na cenę, jakąkolwiek by nie była, tylko ze względu na to, co słyszeliście o tym, ze względu na te wszystkie pierwiosnki transformującej komunikacji, te, te przebiśniegi, które praktykowaliśmy w niejednym webinarze i w niejednym warsztacie, na którym byliście neuroświadomości, bo wiele z tych elementów yy, transformującej komunikacji były już przerabiane, tylko to będzie teraz w bardzo integralnym bloku, robionym jednocześnie, ale w nowatorski sposób, nawet jak dla uczenia tej metody, przede wszystkim dlatego, że będzie to połączone z zajęciami ruchowymi, motorycznymi, dzięki czemu informacja tego rodzaju będzie silniej kodowana i kotwiczona w umyśle nieświadomym, w tej twórczym, kreatywnym dziecku, które będzie przez to jeszcze bardziej samodzielne i te kompetencje będą jeszcze bardziej odruchowe. Także ci z Was, którzy zapiszą się na ten warsztat trzynastego, czternastego, mają o wiele więcej szczęścia niż ktokolwiek. Mówię to naprawdę z całą, z całą dumą. Mają o wiele więcej szczęścia w tym kwestii pracy niż wszyscy, którzy będą pracować później. I to nie ze względu na to, że wchodzą na tak bardzo, bardzo skandalicznie okazyjnej cenie, która zresztą się nigdy nie powtórzy i zapewniam Was, że nikt, żaden inny trener tego nigdy w ten sposób nie zrobi tak jak ja. Te, ten rodzaj kompetencji neuroświadomej, którą się zdobywa zresztą bardzo długo, jest szanowany przez to środowisko, więc za, zachęcam Was do uczestnictwa w tym warsztacie, bo naprawdę warto.
Następny warsztat, który będzie bardzo potężny i bardzo istotny i cholernie zaskakujący. Będzie, to będzie nagrany warsztat, który nie będzie na żywo transmitowany. Będzie on natomiast dostępny w archiwum moim i Michała na akumike kropka com o okluzji, czyli o styku zębów, o pracy jamy ustnej, o szkieletarności czaszki i mapowaniu tego na całą resztę struktury cielesnej. Jest to rewolucyjna wiedza, która jest, yy, która nie jest żadnego rodzaju magiczną, yy, mistyczną, mglistą formą yy, jakiegoś przekazu, które, które nie ma żadnego związku z yy, którym trzeba bardzo wierzyć w coś, żeby to funkcjonowało. Jest to skomunikowanie się z bezpośrednio funkcjonującymi, rzeczywistymi mechanizmami rezonans-, rezonatywnymi i mapującymi wewnątrz ciała, w wyniku czego pracując na nie wprost, a na części reprezentującej jakąś część, takim na przykład jak jest jama ustna, jakim jak na przykład jak są zęby, jak jest język, jak jest przełyk, jak jest podniebienie, cały ten obszar gnieżdżący się pierwotnej tożsamości ludzkiej, tam gdzie my jako noworodki mamy pierwszy kontakt w ogóle z czymś takim jak ja, tam gdzie, gdzie gnieździ się po raz pierwszy i instalują się pierwsze stany pierwotnego poczucia bezpieczeństwa, pierwotnego poczucia y, identyfikacji własnej osoby, pierwsze rozpoznanie, czym jest dla istoty ludzkiej miłość, bliskość, poczucie siły y, albo słabości. Dostęp do tego poprzez ruch, poprzez obecność, poprzez neuroobecność w obszarze albo bezpośrednio związanym z, ze zgryzem, albo w zaskakujących miejscach ciała, w których ten obszar zgryzu jest mapowany, reprezentowany, skanująco, holograficznie odczuwany, przeżywany. Ten warsztat jest niepowtarzalny i tego rodzaju wiedzy w ten sposób nie robi się w żadnej znanej mi, przynajmniej znanej mi póki co dotychczas szkole neuroświadomych metod pracy. Podobnie, podobnie uważam unikalnym sposobem pracy z kontaktu z własną, własną nieświadomością, z własną potęgą, byciem ro-, słuchającym i nie przesadzającym z ambicją, a jednocześnie kreatywnie rozwojowym rodzicem dla własnego umysłu, dla własnego ciała, jest warsztat hipnoterapeutyczno-neuroświadomy, który będzie nagrany tego samego dnia w trio ze mną, Michałem Mrugaczem i Andrzejem Krystaszkiem w jego studiu w, pod Częstochową. I ten warsztat również będzie dostępny na platformach Tresuru Matrixa, Hipnosos, Znaku Zapytania i jako Mike. I ten warsztat jest nie do przecenienia, nie tylko dlatego, że on wykracza poza szablonowe rozumienie hipnoterapii, nie tylko wykracza poza rewolucyjne rozumienie hipnoterapii, jakie wniósł ze sobą praktyk N L P, twórca, jeden z twórców N L P, Milton Erickson. To jest połączenie bezpośredniej komunikacji z własną nieświadomością, czyli dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami nas, obszarem bez wątpliwości, obszarem natychmiastowego dostępu do wewnętrznych zasobów, osobistej tożsamości, prawdziwej, rzeczywistej mocy, z jednoczesnym budowaniem kolosalnej dozy komfortu i bezpieczeństwa w oparciu o nawyki fizyczne, nawyki ruchowe, nawyki neuroświadome. I te trzy warsztaty, o których wspomniałem, już teraz, mające moim zdaniem i tak przeliczeniowo o wiele kolosalnie przyjazną materialną wartość, jak na jakąkolwiek kieszeń, są, i mówię to kompletnie, ani bez dozy, bez fałszywej skromności, ani też bez potrzeby marketingowej pyszałkowatości, z czystą trzeźwością, przytomnością tego, co zmienia kompletnie, odwraca do góry dnem całą moją rzeczywistość, doprowadzając do jej naprawdę niesamowitej, rewolucyjnej skuteczności. To jest nie do przecenienia. Nie tylko ze względu na to, że dzieje się tam jakaś nowa wiedza, bo tam się nie dzieje żadna nowa wiedza. Tam się dzieje zaskakujący dostęp do tego, ile człowiek potrafi zrobić tylko poprzez fakt, że uczy się słuchać siebie i naprawdę zaczyna się słyszeć. I naprawdę zaczyna się słyszeć. W miejscach, które wydawały się kompletną, tajemniczą, mroczną, pozbawioną możliwości komunikacji, czasami zwierzęcą, a czasami nawet demonizowaną otchłanią. I okazuje się, że to nie jest nic z tych rzeczy. Że to jest tak żywe, tak otwarte, tak kreatywne i tak kochające jak dziecko, którego nie należy przytłaczać nadmierną ambicją wychowawczą, ani wymuszać na nim wzorca w obawie, że samo sobą nic nie reprezentuje. Lecz słuchając, wyławiać te nuty wybitności, które to dziecko ma i umieć je komunikować. A fala zwrotna, sprzężenie zwrotne tej informacji, które popłynie potem do nas, nazywa się miłością, której się bezskutecznie wielokrotnie szuka w afirmacjach, medytacjach i związkach. Przez co i afirmacje, medytacje i związki zaczynają tę miłość reprezentować.
Już od e, weekendu, już praktycznie od ósmego listopada te warsztaty hipnoterapeutyczne i na temat okluzji będą dostępne w archiwum. Będzie to ogłoszone i dostęp do tego zostanie pokazany. trzynastego czternastego listopada warsztat transformującej komunikacji. Ci z Was, którzy się na ten warsztat zapiszą, zapiszą, otrzymają oficjalne certyfikaty potwierdzone przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Komunikacji Transformującej pod auspicjami Międzynarodowego Stowarzyszenia Neurolingwistycznego Programowania, ponieważ posiadam już takie uprawnienia, by Wam takie certyfikaty przyznawać, co jest pewnego stopnia rzeczywistym, konkretnym yy, sposobem na wyrażenia uznania temu niesamowitemu, kreatywnemu, wariackiemu, pięknemu, kochającemu, cudownemu dziecku, jakim jest umysł nieświadomy. Temu geniuszowi, wybitnemu geniuszowi, którego słuchać można się uczyć. I na webinarach, i na warsztatach, sesjach indywidualnych, albo słuchając takich oto niecodzienników jak ten dziś. Na dziś na żywo z Częstochowy. Do zobaczenia w późniejszych transmisjach.